Działalność Klubu Sportowego Ostrovia była wynikiem przede wszystkim ofiarnej pracy i ogromnego zaangażowania wielu trenerów, instruktorów oraz działaczy, którzy swój wolny czas poświęcali działalności sportowej. Tylko dzięki ich oddaniu i oporowi przy minimalnych nakładach finansowych możliwe było osiągnięcie tak wysokich wyników sportowych, jakimi klub może się poszczycić. W sezonie 1951-52 zgłoszono do gier mistrzowskich koszykarską drużynę żeńską, której opiekunem zespołu został pan Sitek. W roku 1955 funkcję trenera objęła Jolanta Nowacka i pod jej kierunkiem panie zdobyły tytuł wicemistrzyń A-klasy i awans do trzeciej ligi. Znakomicie rozwijająca się praca z najmłodszymi koszykarkami pozwoliła przed rozpoczęciem sezonu 1973-74 zgłosić do rozgrywek aż 5 drużyn. Zespół pierwszy nadal występował w klasie okręgowej, drugi w klasie A. Istniały nadto dwie drużyny juniorek starszych i jedna młodszych. Wszystkie zawodniczki trenowały pod kierunkiem Andrzeja Świtalskiego. W sezonie 1980-81 pod okiem trenera Jana Parkiewicza koszykarki Ostrovii rozgrywały mecze w A-klasie, którą zdecydowanie wygrały i wywalczyły awans do drugiej ligi. W sezonie tym również młodziczki pod okiem trenera Jana Stępniewicza okazały się prawdziwą rewelacją. W rozgrywkach grupy B na 18 meczów odniosły 17 zwycięstw. Ostatnie spotkanie z Olimpią Poznań oddały walkowerem i awansowały do klasy A. W sezonie 1982-83 zespół młodziczek startował w mistrzostwach makroregionu łódzkiego, zajmując zdecydowanie pierwsze miejsce. W rozgrywkach finałowych dziewczęta w biało-czerwonych strojach również zajęły pierwsze miejsce. Drużyna potwierdziła swe umiejętności pierwszym miejscem w finale wojewódzkiej Spartakiady Młodzieży. W sezonie 1989-90 koszykarki Ostrovii awansowały do drugiej ligi państwowej. Zawodniczki gościły w niej tylko jeden sezon, po którym zajmując ostatnie miejsce w tabeli musiały drugą ligę opuścić. Sezon 1991-92 przyniósł ostrowskim koszykarkom grę w turnieju finałowym o wejście do drugiej ligi państwowej. Niestety dziewczęta nie wygrały żadnego spotkania i zajęły czwarte, ostatnie miejsce. Jednak reorganizacja ligi, polegająca na podziale drugiej ligi na cztery grupy, pozwoliła koszykarkom Ostrovii rozgrywać następny sezon w szeregach drużyn drugoligowych w grupie B. Jak się okazało, tylko jeden, choć zajęły ostatecznie bezpieczną dziewiątą pozycję. W sezonie 1993-94 zarząd klubu wycofał żeńską drużynę koszykówki z rozgrywek drugiej ligi państwowej z powodu braku środków finansowych.
W 1994 roku kadetki trenowane przez Jana Perkiewicza w prawdziwie sportowy sposób uczciły jubileusz 85-lecia klubu, awansując do finału Mistrzostw Polski. Kolejne dwa sezony seniorki Ostrovii rozgrywały w Poznańskiej Okręgowej Lidze Open, zajmując kolejno drugie i pierwsze miejsce. W czerwcu 1996 roku na walnym zebraniu Ostrovii podjęto decyzję o tym, by poszczególne sekcje rozpoczęły działalność na własny rachunek. Rejestracji Towarzystwa Sportowego Ostrovia dokonano 1 października. Pierwszym prezesem został Ireneusz Kruk. W pierwszym sezonie powstania klubu koszykarki odniosły znaczny sukces. Niespodziewanie bardzo dobrze spisały się drugoligowe zawodniczki, które zajęły trzecie miejsce w tabeli. Kadetki prowadzone przez Zdzisława Machowskiego zajęły drugie miejsce w makroregionie centralnym i tym samym zakwalifikowały się do półfinałów Mistrzostw Polski w Gorzowie Wielkopolskim. W roku 1997-98 nastąpiła zmiana na stanowisku prezesa. Ireneusza Kruka zastąpił Włodzimierz Szymanowski. Juniorki zajęły drugie miejsce w makroregionie centralnym, awansując tym samym do półfinałów Mistrzostw Polski w Gdyni. Brak szczęścia nie pozwolił koszykarkom awansować do finału. W półfinale tym królem strzelców została Karolina Żurkowska. Warto tutaj wspomnieć o dużym sukcesie kadetek Szkoły Podstawowej w Ostrowie. Zajęły trzecie miejsce w finale Mistrzostw Polski Szkół Podstawowych, ponieważ trzon tego zespołu tworzyły późniejsze koszykarki Ostrovii. Monika Krawiec, Agnieszka Smektała, Agata Szymanowska i Karolina Matuszewska. Monika Krawiec została powołana do kadry narodowej i jako reprezentantka Polski pojechała na turniej kwalifikacyjny Mistrzostw Europy Kadetek, który odbywał się w Szwecji. Polska zajęła drugie miejsce za reprezentacją Niemiec. Karolina Żurkowska natomiast z reprezentacją Polski pojechała do Turcji na finał Mistrzostw Europy Juniorek. Na początku sezonu 1998-99 zarząd Ostrovii podjął decyzję o wycofaniu drużyny seniorek z rozgrywek drugiej Ligi Państwowej. Powodem m.in. była reorganizacja rozgrywek drugiej ligi, co łączyło się ze wzrostem kosztów oraz rezygnacji z funkcji trenera Jana Perkiewicza. Seniorki wystartowały pod wodzą trenera Mirosława Jackowskiego w poznańskiej Lidze Open, którą wygrały.
Największy sukces w tym sezonie odniosły kadetki. Zespół złożony z wychowanek ostrowskich szkół pod okiem trenera Zdzisława Machowskiego, zajmując piąte miejsce w finale Mistrzostw Polski kadetek, które odbyły się w ramach piątej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. Monika Krawiec została wybrana najlepszą zawodniczką mistrzostw i dzięki temu brała udział w półfinałach Mistrzostw Europy w Chorwacji, które reprezentacja Polski wygrała. W finale Mistrzostw Europy kadetek w lipcu 1999 roku w Rumunii Monika Krawiec zdobyła 110 punktów. W sezonie 2001-2002 drużyna seniorek wywalczyła awans do pierwszej ligi. W sezonie 2002-2003 zawodniczki trenowane przez Grzegorza Szajka, Grzegorza Judzińskiego i Marka Śmiłowicza po bardzo dobrej grze i waleczności uzyskały upragniony awans do ekstraklasy koszykówki kobiet. Po zaciętych bojach z Unią Swarzędz i rzucie Ilony Mądrej w ostatniej sekundzie czwartego spotkania Ostrovia mogła na swoje konto zapisać swój największy sukces w historii. W skład zwycięskiego zespołu wchodziły Urszula Biela, Monika Bonio, Dominika Górczak, Paulina Waniak, Monika Szymańska, Ilona Mądra, Agnieszka Wróblewska, Monika Siwczak-Dijkskler, Katarzyna Skrzypczak, Monika Łazarz, Urszula Herman, Agata Szymanowska, Kamila Krzysztofiak i Anna Smułka. Sezon 2003-2004 był najlepszy w całej historii żeńskiej koszykówki w Ostrowie. Zespół seniorek zajął dziewiątą lokatę w Ekstraklasie. Drugi zespół Ostrovii, Ostrovia Kasprowiczanka, wywalczył awans do pierwszej ligi. Juniorki prowadzone przez Zdzisława Machowskiego zostały najlepszą drużyną w kraju. W sezonie 2004-2005 zespół seniorek opuścił szeregi Ekstraklasy. Ostrowianka Karolina Kaczmarek zdobyła srebro w Mistrzostwach Europy Under 20 w czeskim Brnie. W sezonie 2005-2006 działacze klubu postawili na własne wychowanki wzmocnione Anną Rajkowską i Martą Błaszczyk. Nasze dziewczyny zajęły trzecie miejsce, nie awansując do półfinałów walki o Ekstraklasę. Rok później nasz zespół odniósł dwa znaczące sukcesy. Pierwszym był awans drużyny seniorek do turnieju półfinałowego dającego przepustkę do Ekstraklasy, natomiast juniorki na tym szczeblu rozgrywek także osiągnęły półfinał Mistrzostw Polski.
W kolejnym roku te same zawodniczki powtórzyły sukces z poprzedniego sezonu, awansując do półfinału Mistrzostw Polski, tym razem już jako juniorki starsze. Juniorki tym razem zagrały w ćwierćfinale Mistrzostw Polski, z kolei seniorki ponownie walczyły w turniejach półfinałowych o awans do Ekstraklasy. Udział w tej imprezie był jednocześnie przepustką do tzw. nowej pierwszej ligi, która od sezonu 2008-2009 ma mieć charakter centralny, to jest podlegać pod struktury Polskiego Związku Koszykówki. Do tej pory bowiem drużyny grały w czterech regionach i dopiero najlepsze zespoły grały między sobą o awans do Ekstraklasy. Teraz na zapleczu żeńskiej elity pozostanie już tylko 16 najlepszych zespołów, wśród których znajdzie się także Towarzystwo Sportowe Ostrovia.